Cześć, witajcie na kanale Lady Scraper. Mam dla Was dzisiaj album na wieczór panieński. Kolejny raz już album na bazie gorsetowej z fabryki Weny, którą naprawdę bardzo lubię na tą okazję, chociaż jest trochę wyzwaniem ta baza. I tym razem też jeszcze postawiłam sobie dodatkowe wyzwanie, ponieważ postanowiłam stworzyć z komponentów dostępnych do tej bazy shaker. Shaker, który jest na okładce, który widzicie od razu. Jak ja to zrobiłam, to jest dosyć proste, ponieważ bazę dostajecie jako karty albumowe oraz taką ozdobę na okładkę, czyli to jest ten taki element, który tu widzicie. I on jest osobno dołączony, można go sobie właśnie w dowolny sposób ozdobić, później nakleić. A ja poprosiłam Asię z fabryki Weny, która dla nas te wszystkie piękne tekturki wycina, żeby wysłała mi, że chciałabym dokupić osobno coś, czego nie ma dostępnego w sklepie, samą tą tekturkę, jakby, no ten element. Kilka razy, a dokładnie dokupiłam cztery sztuki, po to, aby po prostu powstała odpowiednia wysokość na tej bazie, żeby mogła swobodnie sobie te cekiny w środek wrzucić. I tak oto powstał shaker na okładce. Ciekawe urozmaicenie. Bardzo mi się ten pomysł spodobał i efekt też wyszedł fajnie. Wpadłam na ten pomysł głównie dlatego, bo panna młoda przyszła, do której ten album trafi, lubi jak się błyszczy. Taką dostałam. Jedno z wytycznych to było, żeby się błyszczało, żeby było coś złotego, żeby było trochę pasteli. To były takie główne wytyczne. I tak oto powstał ten albumik. Koła też są dosyć fajnym elementem, bo są w odcieniu takiego fajnego różowego złota i kupiłam je w Paper Concept. Jeżeli zaś chodzi o środek, wykorzystałam w nim coś, co jest nowością na rynku, a właściwie w momencie, kiedy to nagrywam, jeszcze w fazie przygotowań. Są to Scrapcesoria od Zuzy Gułaj. To jest taka nowa marka, która się właśnie pojawia na rynku i między innymi, co to są te Scrapcesoria? To są właśnie elementy do wykorzystania w albumie i one będą się tu pojawiały. Na tej pierwszej stronie jest mata przygotowana na wpis dla koleżanek panny młodej i tutaj ozdoba taka w moim stylu, bo ważka i tasiemka vintage oraz sznurek.
Na tej stronie już mamy właśnie pierwszy, pierwsze komponenty z Scrapcesoriów. To jest taka flapka z kieszonką i dodatkowo banerkowe zapięcie na magnes. Tutaj sobie zrobiłam i ta flapka z kieszonką jeszcze otwiera się w tą stronę i tu mamy miejsce na zdjęcie, tu mamy miejsce też do wsunięcia małych zdjęć. W całym albumie zmieszczą się zdjęcia albo dziewięć na trzynaście na większych matach, albo w takich mniejszych miejscach połowa rozmiaru dziesięć na piętnaście. Przez cały album przewijają się też napisy, tak jak widzicie, Forever Young, Girls Just Wanna Have Fun, to na prośbę dziewczyny, która u mnie to zamawiała, domyślam się, że to zapewne świadkowa. Tutaj mamy książeczkę, w środku nic w sumie nie ma. Tu mamy kolejny komponent ze Scrapcesoriów, to jest taka harmonijkowa koperta. Już sobie tutaj zrobiłam ją zamykaną na magnesik. I tutaj miejsce na wspomnienia, karteczki do wsadzenia przez koleżanki. Ja jeszcze tutaj muszę wsadzić właśnie karteczki, muszę o tym pamiętać. A za chwilę album pak- <laughs> pakuję do wysłania. Kolejne miejsce to jest Top Secret. To jest miejsce na jakieś rzeczy, które może widzieć tylko przyszła panna młoda. Nie są one przeznaczone dla jej przyszłego męża. I tutaj mamy następne komponenty scrapcesoriowe. To jest takie fajne zamknięcie, właściwie taki, można powiedzieć, rodzaj belly bandu, czy takiego właśnie zamknięcia tagowego, a pod spodem jest ukryte następny, bo można sobie zrobić tutaj zamknięcie na sznureczek, takie zawiązywane. No ale ja zrobiłam taką otwieraną e, klapkę. I tutaj zawiązywaną dodatkowo za sznureczek, tak żeby naprawdę nie chciało się, miejmy nadzieję, nie chciało się zaglądać tutaj przyszłemu mężowi. Następna prośba e, dziewczyny, która zamawiała, są, e, były właśnie takie miejsca na życzenia i porady od koleżanek i tutaj wykorzystałam kaskadę automatyczną. E, myślę, że zmieszczą się nie tylko porady, ale też może jeszcze jakieś zdjęcia. I tutaj mamy już e, kilka miejsc typowo przygotowanych na fotografię. Już z tej ostatniej nocy, czyli wieczoru panieńskiego, napis Last Night. No i tutaj mamy w różny sposób wykorzystane miejsce na zdjęcia. Tu mamy taką książeczkę otwieraną na dwie strony. Zawiązałam na podwójną tasiemkę.
A tu mamy kolejny właśnie skrapcesoriowy element. To jest taka mm, kieszonka, mm, jak widzicie, po takim skosie nacięta. Ja sobie zrobiłam bliźniacze strony, są ważki. W ogóle zapomniałam powiedzieć, że papiery wykorzystane tutaj w tym albumie jest to kolekcja piątku trzynastego Lucidity, o ile dobrze pamiętam i wymawiam nazwę. To jest właśnie taka kolekcja ze złoceniami, z takim złotym nadrukiem właściwie, błyszczącym się i właściwie to są same tła, bym powiedziała, ale na tyle bogate, że właśnie tu mam tło, a raczej starałam się proste robić ozdoby stron. Natomiast te kwiatuszki, które gdzieniegdzie się pojawiają, to już jest z papierów chyba z Actiona. No i tu mamy kolejny komponent skrapcesoriowy, to jest, są flapki takie dwie na zdjęcia. I ostatnia strona też na ostatnie zdjęcie z tego wieczoru panieńskiego i tył okładki przedstawia się tak. Jestem bardzo ciekawa, jak Wam się podoba ten album, jak podoba Wam się wykorzystanie shakera na okładce. Pamiętajcie, że jeżeli macie jakieś takie indywidualne pomysły, których nie możecie zrealizować, bo nie, nie odnajdujecie w sklepie tego, co potrzebujecie, a jest to związane z tekturkami lub notesami, to koniecznie piszcie do Fabryki Weny, do Joasi, ponieważ ona naprawdę realizuje praktycznie chyba wszystkie indywidualne pomysły i nawet jeżeli jest jakaś tekturka w rozmiarze małym, a Wy chcecie ją w rozmiarze dużym, to też tako, taką prośbę możecie złożyć, tak jak ja prosiłam o dodatkowe dosłanie tych elementów. Polecam Wam to gorąco. E, dziękuję Wam za subskrybowanie mojego kanału, ale jeśli jeszcze tego nie robisz, to możesz w tym momencie kliknąć i oczywiście nie zapomnij zostawić łapki w górę. Żegnam się, cześć!